Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. W tej chwili mamy dwadzieścia jeden stopni, odczuwalne dwadzieścia trzy. Słoneczny dzień, nie ma zachmurzenia, tak więc opadów też nie będzie. Dobra jakość powietrza, najcieplej o godzinie szesnastej, dwadzieścia sześć stopni. Także tak dzisiaj się przedstawia pogoda. Pozdrawiam Was ciepło, moc serdeczności przesyłam. Siostra przywiozła mi przed chwilą kabaczka zrobionego. Mhm. Jeszcze gorący, pyszny, bardzo dobry. Będę próbować. Z papryką, z kiełbaską. Smaczny. Herbatka zrobiona, ja już po spacerze. Ponagrywałam troszeczkę Wam ogródki osiedlowe. No i już patrzę, kwitną astry. Tak, już jest koniec prawie sierpnia. Niewiele zostało do końca. Zaraz wrzesień, no i astry już kwitną. Pięknie to wygląda, ale przypomina o nadchodzącej jesieni. No ale póki co mamy jeszcze lato, więc łapmy ostatnie okruchy tego lata, a jest naprawdę słoneczne. Dzisiaj, żeby nie wiaterek, to byłoby to grzałoby niesamowicie. Tak lekki wiaterek troszeczkę złagodził to i można było sobie pospacerować. A teraz cóż, herbatka i robótka. Robótka idzie oczywiście do przodu. Dziergam, bo chcę jak najszybciej skończyć. Zaraz Wam pokażę, ile zrobiłam od wczoraj. Uważam, że sporo. Robótki przybywa. Patrzcie, ile już rękawów zrobionych. No. Także lada moment będzie koniec i, i wreszcie będę miała temat zakończony. A teraz póki co to herbatka. Wypiję i, i biorę się za dzierganie. Sama przyjemność.